Gdzie byś widział takie momenty, żeby zakomunikować i społeczeństwu, ale też i politykom, że no bez, ja nazywam to aktywną obroną, to nauczyłem się tego od Karola tutaj Molendy, który właśnie mówił, że w cyber też się powinno to nazywać aktywna obrona, tak? Czyli po prostu głębokie rażenie nie w pierwszym dniu, nawet nie w pierwszej godzinie, tylko w pierwszej minucie, bo te F-35 równie dobrze mogłyby wykonać te zadania przecież tamtej nocy.
Tak.
Gdzie są te kłopoty?
Nadam kontekst jakby twojemu pytaniu jeszcze. Dzisiaj też mamy dylemat chyba wszyscy wojskowi w NATO. Ten dylemat polega na tym, że jak spojrzysz na tą katalog tych naszych zdolności, które chcemy rozwijać, to w tym kluczu tych siedmiu najważniejszych dwa są szczególnie wrażliwe. Jeden wiąże się z tak zwanym deterrence by punishment, tak, czyli odstraszaniem poprzez karę, a drugie przez odstraszanie poprzez antydostęp, poprzez wzbranianie.
Wzbranianie.
I teraz politycy są zdecydowanie bardziej skłonni inwestować we wszystko, co określają właśnie jako tę ochronę przez obronę społeczności, przez wzbranianie.
Charakter defensywny, tak?
Tak, charakter defensywny, tak, więc mówią, ok, zgoda pełna, kupujemy jeszcze więcej systemów antydronowych, jeszcze więcej systemów obrony przeciwlotniczej.
Bo taka jest też nasza...
I gdy zobaczysz komunikaty nawet z ostatniego szczytu NATO, to politycy przyjęli stanowisko, na którym wykazali, że właśnie to jest absolutny, tak zwane AMD, absolutny priorytet dla NATO to są systemy obrony rakietowej i lotniczej.
Tylko wiesz, ja...
A dla nas wojskowych przeciwnie. Tak. No może nie przeciwnie, bo to jest też ważne dla odporności państwa, dla zachowania jego żywotności, ale dla nas na czoło się wysuwa, zwłaszcza kiedy myślimy o takim wrogu jak Federacja Rosyjska, proaktywne podejście, tutaj systemy rakietowe dalekiego zasięgu, Deep Precision Strike jest absolutnie kluczowe i bardzo dużo uwagi ku temu przywiązujemy.
Dokładnie. Proaktywne podejście.
Ja też będę przekonywał wszystkich polityków, wszystkich swoich przełożonych, abyśmy jak najwięcej dzisiaj uwagi na ten priorytet przenieśli. Jeszcze raz podkreślę, możemy walczyć z falami 600 dronów, możemy budować setki urządzeń antydronowych, ale możemy przenieść walkę z naszego terytorium na terenie przeciwnika i zniszczyć fabryki, w których one się budują. I dziś NATO ma takie zdolności, tak.
Niszczymy łucznika, a nie strzałę.